Nie ma to jak raz na jakiś czas, oprócz bycia kryminalistą, pojechać sobie na wieś. Proszę bardzo, sielski klimacik, jest przyjemnie, można sobie powąchać zboże. Ach, pięknie, cudownie. A tak serio to pewnie was to nie zdziwi, ale myślałem, że wgrywanie modów do Teardown jest dużo, dużo trudniejsze niż jest. E, a tu proszę bardzo, możemy sobie pozwiedzać piękną minecraftową wioskę i pobawić się troszeczkę rzeczami w niej. Więc proszę bardzo, pierwszy odcinek z modów z Teardown, na pierwszy ogień idzie Minecraft, więc mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona, mam nadzieję, że subskrypcja również. No i słuchajcie, będziemy dzisiaj zwiedzać, e, co my tu możemy robić. Czy możemy... Okej, możemy zniszczyć, e, zniszczyć podstawkę od e, Grindstone'a, ale nie możemy samego Grindstone'a zniszczyć. Czy możemy go zniszczyć shotgunem? O, patrzcie! Możemy z niego zrobić pojemniczek na, nie wiem, na co może, co, co można przechowywać w zniszczonym Grindstone'ie? Diamenty! O właśnie, słuchajcie, słuchajcie, bo to jest przecież e, domek e, Kowala. To znaczy, że domek Kowala ma diamenty w środku. Proszę bardzo. E, halo, halo, mamy skrzynkę. E, rozwalamy ją, czy... O, można ją podnieść. Dobra, czekajcie, w takim razie o, otwórzmy ją. Halo, skrzynko, otwórz się, Maxa. Aha, tylko tyle się da otworzyć. Dobra, co my tu mamy? To mi wygląda na... A... Na A... Na iron. Okej. Tu mamy kolejny iron. Tu mamy... O, węgiel, dobra. Tu mamy kolejny... A, wiecie co? Wkurza mnie to. Czy nie możemy tego wyjąć? Aha, ramka jest metalowa. Czy nie możemy tego wyjąć w ten sposób? Proszę. Proszę, proszę, proszę bardzo, proszę bardzo. O! I proszę bardzo. O! Słuchajcie, misja na dzisiaj, stajemy się bogatymi. Więc proszę bardzo, bogactwo pakujemy do, naszego, do naszej miseczki z grindstone'a. Proszę bardzo. To też bierzemy. E, halo? Proszę się po-, proszę się podnieść. Wiem, że to jest ciężkie. Wiem, że trudno się to nosi, ale damy radę. Pyk. E, co tu jeszcze mamy? O. Proszę bardzo. Okej. A myślę, że resztę możemy, słuchajcie, spalić z dymem. W tym kowalu jest beznadziejny lód. Każdy się z tym zgadza. Proszę bardzo, wybijamy okna. E, wybijamy... Ups. Zniszczyłem chyba światło. Dobra, wybijamy okna i proszę bardzo, słuchajcie, mamy blowtorch. Czy możemy to podpalić tym blowtorchem? Halo, czy blowtorch jest dobry do robienia pożaru w domu? Jak coś, to był żelazko zost- było zostawione. Ok, villager zostawił żela- żelazko w środku. Proszę bardzo. E, czy widać, jak się pali? Nie widać. E, Czy ten pożar w ogóle wyjdzie na zewnątrz? E, zdecydowanie wyjdzie na zewnątrz. Okej, czyli e, chyba to już jest koniec naszego domku. E, chyba że da się to ugasić. Halo? Halo? Dobra? Gasimy? E, to chyba niewiele pomoże, e, patrząc na level, <laughs> na level e, tutaj e, tego pożaru. Dobra, słuchajcie, bierzemy nasz <gasps> dwieście I Q. Co zrobić, kiedy mamy bardzo dużo żelaza, a chcielibyśmy mieć złoto? Ha? Ha? Co zrobić? Proszę bardzo, patrzcie na to. Patrzcie na to, ale jak coś, to jak coś, to pamiętajcie, yy, nie róbcie te... Co to ma być? Czy, czy to ma jakiś filtr antyzłotowy? Że nie można, że nie można przemalować swojego minerału na inny kolor? W sensie niby jest przemalowany, ale zrobił się z niego taki teraz, nie wiem, srebrny. To, to jest farba, farba chromowana czy coś? Co to ma być? Chciałem, żeby to było żółte. Ech, musimy znaleźć inne bogactwo, słuchajcie. W tym domu już żadnego bogactwa nie znajdziemy. E, o! Uuu, dzień, dzień dobry, kolego. Halo, co my tu możemy... Oj, oj! Wow, zobaczcie, jak ziemia popękała. Okej. Okay. E, zobaczmy, co tu się stało tak dokładnie. Odrzućmy te, te kawałki wielkie. Wow, tu jest, patrzcie, wielki kawał dachu. Dobra. Ej! Zobaczcie na to. Ale kozak, zobaczcie. Bardzo, bardzo realistyczny wybuch ogólnie. Zrobiło delikatną dziurę w ziemi i takie popękania fajne. E, i... O kurcze. <laughs> Ja to chcę zobaczyć od środka, czekajcie. E, co tam? Mam nadzieję, że nie ma żadnych ofiar w środku. Nie, nie ma, ale... E, troszkę, troszkę bałagan w domu zostawiliśmy. E, I łóżko się komuś rozwaliło, bardzo ładne, czerwone. E, Okej. Jak coś to nie my. A w tym domu? Dzień doberek. Halo, halo. Czy jest tu... Czy jest tu kto? E, o!
Możemy sobie pochodnie trzymać. Czekajcie, to będzie dobry pomysł. Możemy sobie oświetlać pochodnią. Dobra, ten dom się trochę trzyma, trochę podłoga się zapadła, trochę się ściany uszkodziły, ale jest wszystko w porządku. E, a my, słuchajcie, musimy nadal znaleźć jakieś bogactwo. Ja tutaj nie daruję sobie, jeśli nie znajdziemy żadnego bogactwa. Może w kościele będzie bogactwo, co? Może ktoś tam tacę dorzucił jakiegoś diamencika albo coś. Bo ja chcę, słuchajcie, ja chcę sobie kupić zamek. Ja chcę sobie kupić zamek za diamenty i... Czy możemy... Halo, nie działa drabina? To jak my tam wejdziemy teraz? Czekajcie. Oprócz tego, tu są jeszcze jakieś budyneczki. Co my tu mamy? O, skrzynka. Co w skrzynce? <gasps> Jest diament. Co my tu jeszcze mamy? E, wiecie co, trudno w sumie to trudno zajrzeć. E, nic tu w sumie nie ma oprócz tego. Jest trochę innych... O! Nie, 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 nie. Bierzemy diament. Diament jest mój. W takim razie znaleźliśmy diamencik. E, połóżmy go sobie gdzieś tutaj e, w widocznym miejscu. Na przykład tutaj, o. Żeby nam nikt nie ukradł. I musimy znaleźć. Może w jakimś innym domu będzie jeszcze diament, co? Tutaj? Halo? Za książkami może gdzieś? Nope. A może... Tu gdzieś? Nie, to jest tylko balkon. E, tu nas jeszcze nie było. Halo? Drzwi? Serio? <laughs> Czemu tu nic nie ma w środku? E, a tutaj, niech zgadnę, też nic nie ma. Też nic nie ma. E, o! E, nasz ziomeczek ciągle się pali. A tu mamy jakiś... Co to jest? Czy to był kawałek jakiegoś... E, redstone'a czy coś? Dobra. Pal się. A tu? Nie, tu jest tylko crafting. Come on! Jak my mamy stać się bogaci, skoro nie ma nawet z czego stać się bogatymi w tej wiosce? Po co mamy kraść w wiosce rzeczy, skoro nie ma co kraść? Mm. A co to? E, to jest, wiecie co, chyba jakaś plansza do debugowania. W sensie twórca tej mapy zostawił tą planszę. <gasps> Może w skrzynce jest w takim razie jakiś... E, w skrzynce może... Może w skrzynce jest... Nic nie ma! No dobra, a w piecyku... Też nic nie ma. Uuu, uuu, tu mamy itemki, tylko jak je stąd wziąć? E, shotgunem. Bum, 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 bum. O, dobra, dobra. E, znaczy, drogie dzieci, e, diamentów tak naprawdę nie wykopuje się bronią palną, ale e, tutaj działa.
Okej. Diamencik jeden. Diamencik tutaj, jeden tylko możemy. Czy możemy wziąć złoto? Do czego nam się przydałoby złoto? Halo? Złoto? E, złoto chyba do niczego nam się nie przyda. Dobra, wiecie co? To ja proponuję wziąć naszego, e, wziąć naszego diamencika. Proszę bardzo. Bierzemy... Na... Wow! Wow! Chwila! Dobra, tutaj nie, tutaj nie działa. Aha, on nie jest taki twardy, żeby zniszczyć drewno, ale jest wystarczająco twardy, żeby robić dziury w ziemi. Okej, jak meteoryt, patrzcie. Trz. E. Okej, ma sens. Za to ścieżka się już nie niszczy. Dobra, koniec tutaj machania głową. Gdzieś tu jest nasz diament. Proszę bardzo, mamy nasz diamencik. Mamy dwa diamenty. Czas kupić sobie zamek. Proszę bardzo, moi drodzy, za hajs z diamentów w balu i kupiłem sobie zamek, tylko nie, za nie zaglądałem do środka, więc nie wiem, co on tutaj w środku ma. E, na pewno ma jakiś, ma jakieś wieże. Czy w wieżach będzie na przykład, nie wiem, em, jacuzzi? Czy coś? Mamy schody. Okej, mogą być schody. E, a na szczycie będzie jacuzzi. Na szczycie też nic nie ma. Halo, co to ma być? O. Przepraszam? Na co ja wydałem moje dwa diamenty? Na kawał cegieł, drzwi i mały, beznadziejny domek po środku? Come on! Come on, come on, come on, come on, come on. Niech w środku przynajmniej będzie jakieś jacuzzi, prawda? E, to jest to, to jest... O, możemy się pod stołem schować. Dobra, w razie jakby, jakby, e, nie wiem, mąż kochanki przyszedł, to możemy sobie wejść tutaj pod stół. Ale dobra, co jest w skrzynce? Czy mamy w skrzynce jakieś przynajmniej bogactwa czy coś? Uuu. Dobra. Mamy... Halo! E, może nie deską, poczekajcie. Musimy trochę... Musimy naprawić tą... tą paskudną, proszę bardzo, skrzynkę. Trochę nam się śmieci nas, ponasypywało. Come on! Czekajcie. To, mi, to mnie wkurza. To mnie strasznie wkurza. Halo. Proszę dać mi spokój. Ja chcę kill off. I chcę siekierkę, proszę bardzo. I... Aha. Już zepsułem już sobie kill off. <laughs> Okej. E, czy łopata jest nadal działająca? Łopata. Łopa. Łopa. Łopata. Okej. Okay. <gasps> My tu mamy całkiem sporo bogactwa, słuchajcie. Normalnie ja chyba zainwestowałem te dwa diamenty w kryptowaluty czy coś. Patrzcie. Mamy diament. Eee, co by tutaj z nim zrobić? Może coś z siekierką zrobimy. Czy możemy ją rąbać drewno? <gasps> What?
Okej. Okej. <laughs> Nie wiedziałem, że można aż tak mocno. Proszę bardzo, ciach, ciach. E, dosyć mocna ta siekiera. Zobaczcie, aż mi się trzonek ułamał. Ale... Ale ostrze jest dosyć mocne, proszę bardzo. Bum, bum, bum. Aż sobie wyłupałem dziurę na wylot. Okej, czy w takim razie łopata jest tak samo dobra w kopaniu w ziemi? Uwaga. E, chyba tak. Patrzcie, możemy sobie ścieżkę wykopać. Taką głęboką trochę, ale ścieżkę. <laughs> Proszę bardzo. Piękna ścieżka, możemy tu sobie grządki zasadzić czy coś. E... <laughs> No dobra, wiecie co? Bardzo mi się zaczynają podobać te mody do Teardowna. Nawet jeśli nic nie robią, to jest śmiesznie. E, może napalmy w piecu, co? Żeby było przytulniej. Musimy nałożyć drewna do pieca, proszę bardzo. Drewno do pieca. Wkładamy, wkładamy dechy, wkładamy. Podpalmy to, mam nadzieję, że nie spali nam to domku. Pyk. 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 Patrzcie. Realistyczny piecyk w realistycznym domku. Wszystko pięknie, ładnie wygląda, wszystko pięknie, ładnie działa. E, myślę, że... A co jeśli tam na górze rzeczywiście coś ukrytego? Jak tam wejść? Może deską się spróbować wspiąć? Proszę bardzo. Jedna deska. Druga deska. O. Nie wiem, stąd trzecia deska. A, chyba nie. Dobra. O, mam inny pomysł. A jakbyśmy sobie wskoczyli z murku, albo z murku zrobili deskę. Proszę bardzo. A, na przykład... Na przykład tu. Uwaga. E, pyk. Bum. E, nie wiem, czy to działa, to bardziej wygląda jak taka piracka, wiecie, e, jak piraci robili taką deskę, po której zrzucali ludzi do rekinów. E, nie wiem, czy to rusztowanie ma działać, ale wygląda jakby... O nie! Dom mi się zaczyna palić, wiecie co? To ja może... Jest! Zadziałało. To ja się może upewnię, że tutaj nie ma skarbów. E, tutaj było tylko łóżko. Może pod łóżkiem.
Jestem zawiedziony. Moje plany inwestycyjne legły w gruzach. Ukradłem dwa diamenty i dostałem za to beznadziejny domek. Nigdy więcej, słuchajcie, nigdy więcej. Zobaczymy, jak tam nasz pożar. A... Nasz pożar dosyć mocno się już rozprzestrzenia. To ja może, słuchajcie, skończę ten odcinek w tym miejscu, co? E, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. Jeśli chcielibyście więcej odcinków z modów do Teardowna, e, to dajcie znać w komentarzu. E, a ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!